Czy warto inwestować w S E O, jeśli prowadzisz lokalny biznes? Lokalne S E O pomaga przyciągnąć klientów z Twojej okolicy. Kiedy ktoś w pobliżu Twojej firmy szuka w internecie usług lub produktów, które oferujesz, warto, abyś pojawiał się w Google. Dzięki optymalizacji strony pod kątem lokalnych fraz kluczowych, takich jak na przykład piekarnia w i tutaj nazwa miasta, możesz znacznie zwiększyć swoją widoczność wśród potencjalnych klientów z okolicy. S E O to nie tylko wyższe pozycje w Google, ale także budowanie zaufania. Gdy Twoja firma pojawia się wysoko w wynikach wyszukiwania, klienci automatycznie uznają Cię za bardziej wiarygodnego. Regularne pojawianie się na pierwszych stronach wyników to sygnał, że jesteś liderem w swojej branży i warto Ci ufać. W porównaniu do tradycyjnych form reklamy, takich jak ulotki, billboardy czy ogłoszenia w prasie, S E O jest niezwykle efektywne kosztowo. Raz zainwestujesz w dobrze przemyślaną strategię, a efekty mogą przynosić korzyści przez wiele miesięcy, jeśli nie lat. To długoterminowa inwestycja, która naprawdę się opłaca. I wreszcie S E O daje Ci przewagę nad konkurencją, która jeszcze nie inwestuje w swoją widoczność online. Jeśli Twoi konkurenci ignorują S E O, to Ty masz szansę zdobyć klientów, którzy trafiają do Ciebie zamiast do nich. To jak wyprzedzanie konkurencji na starcie wyścigu. Zdecydowanie warto inwestować w S E O, jeśli prowadzisz lokalny biznes. Lokalni klienci szukają usług i produktów online, a jeśli chcesz, żeby znaleźli właśnie Ciebie, to musisz być widoczny w Google. Mam nadzieję, że rozwiałem Twoje wątpliwości. Obserwuj mnie, subskrybuj i oglądaj inne materiały wideo. Cześć!